Cześć, witam Was bardzo serdecznie w serii, w której omawiam moje książki, przedstawiam genezę ich powstania, dlaczego powstały, co się przyczyniło do ich powstania i co przy okazji zawierają. Więc dzisiaj serdecznie zapraszam Was na podróż z książką Wszechświat i Ty. Co to jest za książka? Dlaczego ją napisałem? Dlaczego ją wydałem? I w jaki sposób różni się od innych moich pozycji? Co takiego sprawiło, że ta książka jest tym, czym jest, prawda? Otóż Wszechświat i Ty to książka kolejna po mojej wcześniejszej pozycji Kurs Magii Psychotronicznej. Tamta książka była bardzo mocno skoncentrowana na technikach percepcji pozazmysłowej, technikach magicznych, technikach związanych ze śnieniem, z podróżami poza ciałem i tak dalej, i tak dalej. I była takim praktycznym przewodnikiem po rozwoju umiejętności. Nie było tam zbyt wiele teorii, nie było tam zbyt wiele filozofii, tam były umiejętności i to, jak z nich korzystać, jak je uruchamiać, to było przesłanie książki, praktyczna wiedza tego rodzaju. Natomiast minęło kilka lat i moje zainteresowanie poszły troszeczkę wówczas w innym kierunku. Ta książka powstała koło dwa tysiące siódmego roku, coś koło tego, musiałbym sprawdzić w moich archiwach, ale wydaje mi się, że to był mniej więcej ten okres, może ciut nawet wcześniej. W każdym razie moje zainteresowania przeniosły się na rozwój duchowy bardziej, bardziej niż rozwój samych umiejętności w tym momencie mojego życia, bardziej niż rozwój umiejętności percepcyjnych, zainteresowałem się kontekstem filozoficznym, duchowym i rozwojem duchowym. Dlaczego? Troszeczkę dlatego, że że widziałem, że wśród ludzi, którzy zajmowali się w tamtym okresie różnymi działaniami mającymi na celu rozwój zdolności parapsychicznych, było bardzo mało czasami takiej dojrzałości duchowo-filozoficznej. Po prostu robiono pewne rzeczy bez kontekstu, jaki to ma wydźwięk w, dla, dla rozwoju, dla innych ludzi. No, interesowano się samymi umiejętnościami. Ja zresztą też miałem taki okres, że same, same umiejętności mnie ciekawiły. Ale później stwierdziłem, że trzeba to wszystko osadzić w jakimś obrazie świata, który będzie, będzie właśnie nasączony, będzie niósł jakąś, jakieś przesłanie, jakąś filozofię, będzie to po coś, będzie to jakaś jakość też świata. Ja się wy, wychowałem w rodzinie katolickiej i gdzieś tam Gdzieś tam w pewnym momencie, widząc katolicką budę, mówiąc wprost, odszedłem od, od tego. Zająłem się po prostu bardzo pragmatycznym podejściem do różnych tematów, a tutaj na tym etapie zacząłem odczuwać potrzebę powrotu do pewnych takich duchowych treści, ale nie religijnych, absolutnie. Ta książka nie ma w sobie nic religijnego, tylko na zasadzie nasze poczucie łączności z wszechświatem jako po prostu pewną całością, której jesteśmy częścią, nasze aspiracje duchowe jako aspiracje pewnie, do pewnych jakości, etyczne aspiracje, rozwojowe aspiracje, medytacja i zwracanie uwagi na różnego rodzaju też rzeczy, które w tym rozwoju i pomagają, i przeszkadzają. Więc ta książka, ona trochę jest taką książką psychologiczno-filozoficzną, tak bym to chyba ujął, filozoficzno-psychologiczną. Trochę mówi o różnych wzorcach, ale bardzo dużo mówi o pewnej takiej życiowej filozofii, którą ja na tamten czas zawarłem w tej książce. No, pamiętajmy, że to też jest pewien wycinek mojego życia. Ja tutaj będę przy każdej książce chyba o tym przypominał, że każda książka dla mnie jest <clears throat> podsumowaniem pewnego etapu mojego życia, gdzie zebrałem pewną wiedzę, którą nabyłem i doświadczenie. Postanowiłem to utrwalić i udostępnić w formie książki, natomiast każda z moich książek jest inna, bo moje życie jest ciągłym rozwojem, w związku z tym nowe perspektywy, nowe tematy i inne książki są troszeczkę inne, z zupełnie innymi zagadnieniami się posługują. Ta książka miała być taką pozytywną, ogólnie rozwojową, filozoficzną rzeczą, lekką w miarę możliwości, nie zagłębiającą się w żadne doktryny, w żadne, w żadne systemy narzucające jakieś tam filozofię, wręcz przeciwnie, miała być po prostu pewnego rodzaju inspirującą lekturą. Dlatego ma też kolor właśnie błękitno-biały, jako taki trochę nie, niebo, niebo, chmury, coś takiego lekkiego, takiego, takiego kojarzonego też i z pewnym relaksem, i z pewnymi pozytywnymi jakościami, bo jak niebo jest niebieskie i jasne, to jest miły, przyjemny dzień, prawda? I tak dalej, i tak dalej, troszeczkę dlatego. No i to jest książka, którą wydałem również pod pseudonimem Arkadius. Idąc wtedy za ciosem z poprzedniej książki, stwierdziłem, że chcę być konsekwentny. No, skoro, skoro wymyśliłem sobie, że pseudonim Arkadius to będzie coś takiego, pod czym będę wydawał, to stwierdziłem, że będę kontynuował to. Później <laughs> zmieniłem zdanie przy kolejnych książkach, ale ta książka właśnie jeszcze wyszła jako Arkadius, chociaż część rozdziałów z tej książki można było znaleźć w internecie swego czasu bo były to moje artykuły, które podpisywałem z imienia i nazwiska i część tych artykułów później akurat wykorzystałem do złożenia tego w całość jako książkę i jako po prostu poszczególne rozdziały. Książka jest więc lekka, inspirująca, duchowa i temu poświęcona. Tych książek jeszcze mam w tym momencie pewien nieduży zapas. Podejrzewam, że tych książek mi zostało, nie wiem, może z dwadzieścia. Więc jeżeli byście byli zainteresowani, to możecie się ze mną po prostu skontaktować na priwa przez Messengera czy przez e-mail. W centrum rozwoju kropka p l strona i tam możecie znaleźć przez fanpage'a i tak dalej. Książka jest wciąż dostępna, aczkolwiek w ogóle jej tak naprawdę nie promuję, bo <laughs> jak każda moja pozycja, już o tym chyba mówiłem, powtórzę tutaj, że ja tak mam, że kiedy tworzę książkę, jestem w nią bardzo zaangażowany, ale kiedy wydam książkę, zajmuję się zupełnie czymś innym i, i po prostu tracę uwagę. Nie potrafię mm, utrzymywać takiej uwagi na fakcie promowania książki, żeby cały czas książkę promować, cały czas mówić kupcie, kupcie, kupcie. Nie, ja mam tak, że miałem potrzebę podzielić się czymś, podsumować, napisałem książkę, wydałem, jest dostępna i zazwyczaj potem jest tak, że o niej nie mówię. Tutaj wyjątkowo stwierdziłem, że zrobię taką serię, w której przybliżam, żeby w ogóle ktoś się dowiedział, bo już teraz jest bardzo moich, dużo moich widzów, podejrzewam, i słuchaczy, którzy w ogóle nawet nie wiedzą o tych książkach, <clears throat> bo ja o nich po prostu nie mówię. Ale to dzisiaj mówię, jest ta książka, więc jeżeli jesteście zainteresowani, nie jest ona rewolucyjna, jest ona napisana około dwa tysiące szóstego siódmego roku, coś koło tego, natomiast jest, mam nadzieję, wciąż inspirująca, bo dotyczy bardzo uniwersalnych tematów i tak ona wygląda. Tyle dzisiaj. Łapka w górę pod filmem, zachęta dla mnie do nagrywania kolejnych rzeczy. Czytam Wasze komentarze. Jeżeli chcecie się podzielić jakimiś obserwacjami, zaproponować coś, zainspirować, serdecznie zapraszam. Do usłyszenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.